Większy zarys historii Loony w kolejnym Helluva Shorts. 26 kwietnia podczas drugiego dnia targów Level Up Expo 2025 dostaliśmy sneak peek jednego z 8 odcinków shortów, jakie mamy dostać przed trzecim sezonem Helluva Boss. Jego głównymi bohaterami będą Blitz i Loona, którzy w ramach wspólnego spędzania czasu ojca i córki będą mieli zadanie zabić z jakiegoś tam powodu pewnego artystę rozrywkowego dla dzieci. W trakcie wykonywania zlecenia Loona zaczyna się wahać i ku niezadowoleniu Blitza pozwala celowi spełnić ostatnie życzenie polegające na pożegnaniu się z jego dziećmi i krótko po tym klip się urywa. Widocznie na zachowanie Loony wpływ ma fakt, że owy mężczyzna działa charytatywnie przy sierotach, a sama jeszcze niedawno była jedną z nich, zanim adoptował ją Blitz i wiadomo, o co chodzi. Może dostaniemy choć lekko większy zarys historii tego Hellhounda, na co wielu fanów czeka od dawna. Premiera odcinka jest planowana na późny czerwiec. Cały sneak peek możecie bez problemu znaleźć na YouTube. Na YouTube możecie też znaleźć mój film o oficjalnej zapowiedzi crossoveru Helluwy z Hazbin Hotel.